Stulecia Niepodległości R P i pierścień Patrioty to unikatowe sygnety, którymi honorowane są zasłużone osobistości za istotny wkład dla dobra publicznego, przemian demokratycznych, rozwoju gospodarki, propagowania patriotyzmu, budowania pozytywnego wizerunku naszej ojczyzny oraz za zasługi na rzecz obrony narodowej i bezpieczeństwa kraju. Uhonorowanie pierścieniem jest wyrazem szacunku, wdzięczności, a także symbolem uznania. Wśród dotychczas uhonorowanych są między innymi Aleksander Kwaśniewski, były prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, Jerzy Buzek, były premier oraz Barbara Dolniak, była wicemarszałek Sejmu. A także powstańcy warszawscy, działacze państwowi i społeczni, generałowie i oficerowie Wojska Polskiego. Muzeum Wojska Polskiego, Muzeum Narodowym w Warszawie, Muzeum imienia generała Władysława Andersa, Muzeum Niepodległości, Muzeum Powstań Śląskich w Świętochłowicach oraz Zbiorach Sztuki Wotywnej Jasnej Góry w Częstochowie. Pierścienie również grały w kilku finałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do ceremonii uhonorowania pierścieniem Stulecia Niepodległości R P zapraszam członków kapituły. I tak, pułkownika Tadeusza Koczkowskiego, przewodniczącego kapituły. Zapraszam bardzo serdecznie. Brawa, brawa, bo tutaj bez pana pułkownika nie odbyłoby się nic, także naprawdę wyjątkowo brawa. Generała Pawła Pruszyńskiego. Zapraszam bardzo serdecznie.
Generała profesora Bogusława Packa. Zapraszam również bardzo serdecznie. Zapraszamy, zapraszamy. Brawa, brawa, brawa dla tej wspaniałej.
Przedsięwzięcia, wszystkie wydarzenia, wszystkie wygrane bitwy, wydarzenia, które miały ogromny wpływ na nasze życie, na naszą politykę, na kształtowanie naszej świadomości, były i zaszły pod wpływem ogólnego poparcia społeczeństwa.
Gdy w wyniku wielkiej, wspaniałej przecież, patriotycznej insurekcji kościuszkowskiej utraciliśmy niepodległość, to przez te sto dwadzieścia trzy lata można było Polaków ujarzmić. I ci, którzy podzielili się naszym terytorium i naszymi obywatelami, do tego właśnie dążyli. W trzech zaborach, w każdym, w różnym stopniu, różne kwestie decydowały o tym, że Polska mogła być. Stąd wziąłem ten cytat. Oto y, księżna Zdzisława Maria Lubomirska w swoich wspomnieniach pisze tak. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset czternasty. Zamordowano księcia Ferdynanda, Ferdynanda. Zaczyna się wojna. Co się dzieje w Warszawie? Księżna w swoich pamiętnikach pisze tak. Naprzeciwko pałacu Krasińskiego tłumy ludzi. Odbywa się pobór. Ochotnicy idą raźnie. Jeno zawodzą żony, a Żydówki wydają.